Z tej strony Byku, to jest Minecraft. Oczywiście nowy odcineczek. O, patrzcie, no nie wiem, mam bugi z czankami na razie. Mam nadzieję, że to naprawiają. Oczywiście gramy <laughs> gramy na serwie Minecraftowe przygody. E, ogółem trolują ludzie, na przykład to jest troll. Oczywiście ludzie się rozbudowali, tam oczywiście jest bug. O, widzicie, jakby nie było szkoła, tak naprawdę tam jest. Mm. Oczywiście mam mody. Oczywiście jak wgrywałem sam te mody, to nie działały mi, ale teraz mi działają, bo wgrałem za pomocą specjalnego programu, które właśnie, którego, które, program, który, który chciałbym wam pokazać niedługo. Oczywiście to jest, no, no chciałem zrobić z tej wieży widokową, ale może to będzie jednak taki mój taki punkt obserwacyjny, jakby tylko mój własny, mój. Dobra, gra na razie ze mną Notron, czyli nasz, nasz, nasz Pro, Pro Elo trzy dwa zero, yy, osobnik o nazwie Nexus Hardcore. I to oczywiście zrobiliśmy publicznego Ender Chesta. Tu mam wszystkie me itemy, icy, icmy, itemsy. O, tutaj mamy Notrona, jak sobie skacze. Siema, to jest domek Magnusa. Może tam to już w ogóle nie będę czytał. O, wyzwiska lecą, o, wszyscy wyszli. Jak zarąbiście, tu był wo domek. Kogo to był domek? Nie pamiętam, ale opuszczony. Raz zagrał chyba. Ta osoba zagrała raz na serwie i wyszła. Mm. Metro. Trochę poprawiłem, wiecie, jest M jak metro. Oczywiście wchodzimy, mamy tam metro. Oczywiście ja nie mam, jeszcze go nie robię. Ogółem budowa jest wstrzymana, ponieważ... O, tu ktoś zgryfował. Nie mam pomysłu, co ja mam z nią zrobić i nie ogarniam. Znaczy nie, nie ogarniam, tylko no nie mam pomysłu, gdzie ja mam z nią jechać, wiecie. Gdzie ja ją poje- z nią pojechać mam, nie wiem, czy tam na bagna, na jakieś góry. Tam oczywiście jest wioska zaznaczona, tam czterysta osiemdziesiąt cztery. To właśnie chyba tam zrobię mm, jakieś, jakieś, o, ktoś na Skype'ie pisze, um, jakieś, jakąś kolejkę, tak powiedziałem. Um, to oczywiście są zasady, regulamin Minecraftowych przygód. Trzy emeraldy właśnie tam w tej wiosce żeśmy znaleźli wraz z tą osobą, której nie pamiętam niku.
Gancior. Być może, nie pamiętam. Ale na pewno... Domek Kacpero. Kacpero mieszka tutaj. Trochę tak śmiesznie to... Z... O, właśnie, taki jakby X-ray, ale który nie pokazuje właśnie... O. To, to są jednak chyba bugi w Minecrafcie, bo ja tak nie miałem jeszcze z Optifine'em. Oczywiście to jest ta wieża obserwacyjna, to jest jeszcze do Mobtrapa, którego planuję zrobić, ale no... No jednak... Mm, nie chce mi się. Znaczy nie, nie chcę. No nie mam surowców i nie mam pomysłu, jak to zrobić, bo ja nie jestem specjalistą w robieniu mobtrapów. To oczywiście jest to wejście. To jest oczywiście troll. <laughs> Witajcie z powrotem. <laughs> Miałem takiego małego laga. Znaczy to no nie był lag, po prostu to było wbijanie do pokoju. A ja oczywiście z, z tyłem, że był z, z klawiszem, który umożliwia chodzenie do tyłu. <laughs> I tak patrzyłem i właśnie z tej... <coughs> um, walnąłem się z tej... z mojej wieży. Może to będzie na jakiś taki domek, w którym będę coś tam robił. To taka wieża widokowa, można sobie spojrzeć. Na razie właśnie na tych drzewach można by było obserwować serwer. Eee, Okej, ja sobie to wyłączę, bo z Escape'a ja mam nadzieję, że tego nie widać. Eee, to jest domek stary, znaczy no stary, no baza moja. Jak chcecie, to możemy się niedługo do tej wioski wybrać. To wykopywać, tu creeper wybuchł mi chyba. E, tu jest... E, to jest... Co to było? Aha. O, jeszcze jest! Tylko czy... What the fuck? Doskoczył. Aha, tu jest wejście. O god debil. Dobra. Nieważne. Okej, ja stąd sobie idę. No ej, kolejny się zrespił. Co to jest? Odrodzenie? Właśnie z tym mob trapem będę jednak planował coś zrobić. No nie, no nie wiem, no niestety. Na razie nie ogarniam. Może jak sobie zrobię właśnie ten kill off z, z Silk Touchem, no to oczywiście zrobię. Usunę sobie ten spawner, spał, spawner, spawner, Boże. E, no i oczywiście coś zrobię. Na razie będę ogółem robił, nie wiem, czy tę bazę mam w ogóle przestrajać, bo wiecie, mam inny dom i w ogóle. I ogółem, o, ściemnia się. I ogółem, no nie chce mi się tu na razie mi robić, po prostu wiecie, jestem zajęty trochę tym Tomb Raiderem, chcę, o, kurczyczek. Chcę coś tam nagrać, coś tam, będzie tak różnie.
O, tutaj na przykład są właśnie, ja niby stawiam obrazy, a tu w ogóle nie ma. Myśmy jeszcze ich naspamował. No. Ogółem tutaj mieszkałem wcześniej, dlatego są dwie skrzynki. Mieszkałem, mieszkałem sobie z, z osobnikiem. O, y, a, z Nexusem, z Nexusem, z Nexusem. Ktoś mi spamuje na Skype'ie. Mm. Ja ogółem chciałem was oprowadzić o tym. Y, chciałem poinformować, co się zmieniło na serwerze. Może takie małe ogłoszenia parafialne wam walnę. Mm. Aha, dzisiaj godzina... Gdzie godzina, godzina, ja to wyrenderuję. No spróbuję wrzucić dzisiaj, czy tak dwudziesta, dwudziesta pierwsza może być live, live'ę um, Tomb Raider. Się na tym programie do live'owania, który ja mam, o, trzy creepery, e, który ja mam, nie obciąża mi tak nawet Tomb Raider. Więc oczywiście będziemy sobie grać na live, ja wrzucę na YouTube'a, żeby nie było, że coś przechodzę, tak, wiecie, tak, że przechodzę sobie poza wizją i że w ogóle nie myślę o widzach i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że mój kanał się niedługo wypromuje, ponieważ mam bardzo puste suby. No i nie chciałbym mieć tych pustych subów. Aha, niedługo możecie też zobaczyć gameplay, taki dziesięciominutowy max, nawet pięcio, może zobaczę. Do konkursu oczywiście Roja, Roja, bo tam wcześniej na innym kanale nawet próbowałem zrobić do konkursu, do konkursu też Roja o książkę Battlefield, a akurat się tak złożyło, że na następny dzień e, po konkursie, kiedy przegrałem, no to e, miałem urodziny i właśnie <laughs> dostałem tą książkę i miałem takie what the fuck? Dostałem tą książkę, nie no, nieprawdopodobne i tak dalej, i tak dalej. Okej. Okay. To chyba na tyle, no nie wiem, co mam wam zakomunikować. Oczywiście ten Tomb Raider. Oczywiście będzie też śmieszne live'y, tak to nazwałem tą serię live'ów. Oczywiście będą z takiej... Aha. E, będą z takich mm, gier... Takie... Zobaczycie, zobaczycie, na, mam na pewno, że takie starsze roczniki może będą pamiętać tę grę z dzieciństwa, jak w nią grali, się z niej śmieli. Bardzo spoko, oczywiście mogą być też nocne live'y, z, na przykład z Lola, z Minecrafta, może z serwera tego. No, oczywiście to jest bardziej informacyjny filmik, ja sobie tak chodzę na razie. Oczywiście oprowadzę was po nowych zmianach. Oczywiście nie, niedługo też kolejne... O, Niedługo y, też osoby inne będą w, grać na tym serwerze. Inne po prostu zaproszę sobie inne osoby niedługo. Jeszcze się wpiszę na waitlista, na razie nikt nie gra. Wszyscy się pewnie przerzucili na Lola. Te osoby, które, z którymi grałem przed chwilą. No było nawet dość dużo osób, pięć. Na razie wszyscy poszli grać może w Lola, nie wiem, zobaczę. Mm, no. No i tak chodzę sobie tak po drzewach niczym Tarzan. No i to chciałem wam właśnie zakomunikować, tak? Te filmy, te rzeczy, które ja będę organizował. Czyli to będzie live, śmieszny live, live Tomb Raider, live, ym, live z Lola, Minecraft, oczywiście to będzie nocny, taki cichy live. Ym, co ja chciałem jeszcze? Kurczę, wyleciało mi to z głowy. Mm, wyleciało mi to z głowy, no niestety. Chciałem coś powiedzieć, ale wyleciało mi to z głowy. No, rozgrywki League of Legends może, ja, ale jak sobie kupię właśnie ten program nagrywania Action, który bardzo mniej obciąża mi tylko kompa. Zawsze jak sobie teraz gram w Minecrafta, to miałem sto osiem F P S ów, właśnie to było niedawno. Okej, kolejne wbijanie do pokoju, jak ja to lubię. Dobra, mm, no i wyleciało mi z głowy, no chciałem coś powiedzieć, co ja chciałbym jeszcze zrobić. Mm, zaraz sobie tak przypomnę. Tomb Raider, ge-, gameplay z czegoś, ale zapomniałem, no. Ja tak akurat mi się zapomniało. Dobra, może ja kiedyś mi się tam w tym nagraniu przypomni, a jak mi się nie przypomni, no to trudno. <clears throat> Mm, no. Oczywiście Tomb Raidera skończymy, zaczynam. Nie, za, nie, nie będę zaczynał. O, może zacznę nową serię. Walnę jeden odcinek. Oczywiście mam już dwa odcinki wyrenderowane z Tomb Raidera. Właśnie tylko wrzucić i zro-, zrobić yy, miniaturkę i wrzucić. Więc to chyba zrobię właśnie za chwilkę. No i po wyrenderowaniu tego filmu... E, po wyrenderowaniu tego filmu oczywiście go wrzucę live. E, oczywiście link do live'a w opisie. A, już sobie przypomniałem, co chciałem wam powiedzieć. E, przypomniałem sobie, właśnie, jak mówicie, wgrałem mody, mam także, o, widzicie, Inventory Tweaks. I Forge'a właśnie i Optifine Ray Minimap. Oj, to jest na X-ie teraz? Tak, na X-ie. Ray Minimap i tyle. Mm. I właśnie niedługo na-, nagram poradnik, jak bardzo łatwo można wgrywać mody do Minecrafta bez ściągania ich. To jest właśnie to. Właśnie, może część osób jeszcze nie wie, ale mam nadzieję, że parę osób się dowie o tym. Więc to na tyle. Dziękuję wam, że obejrzeliście ten filmik informacyjny. No niestety jednak może być krótki, nie wiem ile go nagrywam. Może być maksymalnie, maksymalnie piętnaście minut, około dziesięć może tak wyjdzie.
Em, no. No to chyba to tyle, co chciałem wam zakomunikować. Do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.